Panie pośle, dwa pytania. Szymon Okuniewski, Telewizja Polska. Pierwsze, jakimi działaniami pan jako prezydent chce wymusić na Ukrainie ekshumację ofiar na Wołyniu?
Czy to się na pewno dobrze nagrało? Pan redaktor pyta mnie, powtarzam dla y, oglądających transmisję, jakimi, proszę mnie poprawić, czy dobrze zacytuję, jakimi działaniami jako prezydent zamierzam wymusić na Ukraińcach y, dopuszczenie i przeprowadzenie ekshumacji na Wołyniu. Panie redaktorze, to bardzo proste. To nie jest fizyka kwantowa. Jako naczelny zwierzchnik Sił Zbrojnych nie dopuszczę do kontynuowania drenażu polskiej armii na potrzeby armii ukraińskiej, kontynuującej tradycję banderowskiego nazizmu. Nie dopuszczę, żeby jeden karabin, jeden egzemplarz ciężkiego sprzętu, jeden samolot, jedna śrubka, żeby przekroczyła naszą wschodnią granicę. To po pierwsze. Nie podpiszę żadnego budżetu, w którym będzie złotówka z polskich kieszeni na niepolskie sprawy. To bardzo proste. Nie podpiszę budżetu, w którym będzie jakieś osiemset plus dla Ukraińców, dopłaty do emerytur ukraińskich. Nie podpiszę takiego budżetu, więc go nie będzie. I dalej, i dalej. Panie redaktorze, to bardzo proste. Jeżeli już jesteśmy wepchnięci w tę kabałę wojenną, w tę nie naszą wojnę, która jeszcze przeciwko nam się zwróci, jeżeli już to się stało, ja bym do tego nie dopuścił. Ja bym nie wydał Polski na użytek podwykonawcy i do pełnienia roli zaplecza ukraińskiego frontu. Ale skoro już to zrobili, zdrajcy i durnie, no, to panie redaktorze, wiosna idzie. Pas startowy lotniska w Jasionce moim zdaniem domaga się pilnego przeglądu i konserwacji. Pilnego przeglądu i konserwacji. Zaręczam panu, że po podaniu przez telewizję, którą na przykład pan reprezentuje, reżimową, zwaną dla zmylenia przeciwnika, czyli narodu polskiego publiczną, gdybyście podali taką informację, to jak na gwizdnięcie zlecą się ambasadorowie piętnastu różnych państw, które dorabiają się na ludzkiej biedzie, krzywdzie i zbrodni wojennej. Dorabiają się na tym, więc ola Boga, zlecą się natychmiast do Warszawy i będą pytali, co mogą dla nas zrobić, żebyśmy może tego lotniska nie zamykali z dnia na dzień, żebyśmy jednak je udostępnili na potrzeby operacji, które tutaj prowadzą. I wtedy byłaby rozmowa. Dziś rozmowy nie ma, dlatego że reprezentują nas ludzie o mentalności lokaja, Volksdeutscha, chłopa pańszczyźnianego przywiązanego do etatu w korporacji albo w biurokracji. Więc nie ma rozmowy. Po co ma, po co ma Zełenski rozmawiać z Dudą, prezydentem belwederskim, kiedy to jest człowiek, który sam zadeklarował, że nie jest polskim prezydentem. Od trzech lat lata po świecie i z błyskiem szaleństwa wokół opowiada, co załatwił dla Ukrainy. To po co mają z nim rozmawiać, skoro oni, on i tak wszystko dla, dla nich załatwia? Po co mają rozmawiać z ludźmi, którzy się przedstawili jako słudzy narodu ukraińskiego? No to słudzy służą, to po co im, po co im proponować jakiś barter, jakąś wymianę, jakąś wzajemność, skoro oni bez wzajemności wszystko robią, czego się od nich oczekuje. A czemu tak robią? A to jest temat dla pana telewizji. Afera podkarpacka. Bracia Rysicz i przyjaciele. Przybytki rozkoszy ziemskich. Kto tam z kim spółkował i kto kogo sfilmował. U braci Rysicz przed laty było takie posiedzenie komisji sejmowej. Tam zostało wymienione nazwisko marszałka z Podkarpacia, Kuchcińskiego. Nomina sunt odiosa, ale to są o, o, osoby i osobistości publiczne i tej sprawy nikt nie podnosi. I ja nie słyszałem, żeby po wstępnych rytualnych pogróżkach, że kogoś tam pozwie do sądu pan Kuchciński, nie słyszałem, żeby to zrobił. Więc ciekaw jestem, Kuchciński, Kowal, te wszystkie postaci, które byłyby no, groteskowo śmieszne, gdyby nie chodziło o nasze zdrowie, życie i majętność. Ci wszyscy ludzie, którzy jak trzeba na gwizdnięcie wychodzą i dają głos, ujadają za Ukrainą. Każdy, kto się upomina o polskie sprawy, zostanie oczywiście rytualnie mianowany na ruskiego agenta, nominowany wrogiem, wrogiem cywilizowanej, demokratycznej, postępowej ludzkości. I ja się temu sprzeciwiam. I na mojej wachcie, za mojej kadencji będzie się wyjaśniać sprawy i zaszłe w dawniejszej przeszłości, i te dzisiaj jeszcze tak aktywne. Będzie się to wyjaśniać i skończy się służenie innym narodom, ponieważ prezydent Rzeczpospolitej Polskiej ma być sługą narodu polskiego.
Panie pośle, czy dwunastego maja weźmie pan udział w debacie prezydenckiej organizowanej przez Telewizję Polską?
Brawo! Telewizja Polska organizuje taką debatę. Pan redaktor pyta, czy dwunastego maja wezmę udział w debacie prezydenckiej w telewizji reżimowej zwanej dla zmylenia przeciwnika publiczną. Panie redaktorze, brawo! Na pewno się nie wymówię, na pewno nie zlekceważę, tylko wie pan, do tej pory ja w tej telewizji mam zero minut, zero sekund. Można, można, Można godzinami tam rozważać różne zagadnienia, które należą do mojej agendy prezydenckiej, ale ja tam głosu nie mam, więc proszę, wróciwszy do, do swojej bazy, proszę poinformować funkcjonariuszy Frontu Ideologicznego, e, którzy pełnią, jak to się mówiło, klasycy gatunku to nazywali organizatorska funkcja prasy, tak? Więc proszę poinformować, że ja o każdej porze dnia i nocy z każdym stanę do debaty, bardzo chętnie wezmę udział na ustalonych wcześniej, jak rozumiem, wspólnych dla wszystkich uczestników zasadach. Więc z góry dementuję, gdybyście Państwo chcieli potem wmawiać opinii publicznej, że może ja się wymawiam, że, że może grymaszę. Nie, nie grymaszę, nie wymawiam się, chętnie wezmę udział w każdej debacie, no bo wie pan, jestem jednym z pierwszych zarejestrowanych kandydatów na prezydenta. Mój komitet w stachanowskim tempie naprawdę, a nie na niby, zebrał ponad dwieście tysięcy podpisów, a mimo to ukazują się sondaże, które pompują kandydatów preferowanych, a mnie przyznają notowania na poziomie błędu statystycznego. No to To, proszę Państwa, załóżmy przez chwilę, że to jest rzeczywistość, że cóż, przestrzeliliśmy tak naprawdę, nie ma tych wszystkich ludzi, y, którzy przychodzą na nasze spotkania wyborcze, tego nie ma. No więc jeżeli by, jak to, jak to jeszcze chyba w poprzednim tygodniu ktoś napisał, na Grzegorza Michała Brauna y, zdecydowało się oddać głos pół procenta Polaków, to co to oznacza? Chwila prostej matematyki. W Polsce głosuje w każdych wyborach mniej więcej dwadzieścia milionów ludzi. Z tego pół procenta to jest sto tysięcy. To by znaczyło, że się wmawia szerokiej publiczności, że w całej Polsce w tym roku odda na mnie głos mniej rodaków niż w zeszłym roku w jednym tylko okręgu. W jednym tylko okręgu euro.
Gdzie, gdzie jestem z tego bardzo dumny, szczęśliwy, obdarzyło mnie zaufaniem sto kilkanaście tysięcy rodaków po sąsiedzku Małopolska Świętokrzyskie, jeden okręg euro. A teraz... A, z drugiego miejsca, tak, z drugiego miejsca, a najlepszy wynik na, na ówczesnych listach Konfederacji. No, dziś nie ma już Konfederacji, jest neokonfederacja wrogo przejęta, ale sukces był, więc proszę, proszę, szanowni państwo, no, no zdobądźcie się na tę chwilę y, y, prostego przeliczenia, prawda? Prostego przeliczenia. Y, idziemy do tych wyborów z hasłem odzyskania niepodległości. I to jest y, jedyny taki program. Chciałbym, żeby był tłok. Chciałbym, żeby się przepychali moi kontrkandydaci, pretendenci jeden przez drugiego, żeby podnosili hasło odzyskania niepodległości, ale tak niestety nie jest. Chciałbym, żeby wśród tych pretendentów byli inni, którzy zdali testy, testy na zgniatanie, testy ciśnieniowe, hanukowe, gaśnicowe, covidowe, wojenne, eurokołchozowe. Wolałbym, wierzcie mi Państwo, nie być jedynym kandydatem, który nie propagował wiary ani w globalne ocieplenie, ani w to, że Ukraina musi zwyciężyć, ani w to, że, że dla dobra ludzkości trzeba się maskować, testować, szprycować aż do śmierci niektórych. Ja w tych wszystkich sprawach mam czystą kartę, nie dezinformowałem, nie straszyłem, nie podżegałem do wojny, podżegałem, jeśli już, to do pokoju, bo chcę normalności, wolności, bezpieczeństwa, zdrowia, życia, majętności. Chcę normalizacji stosunków wewnętrznych i zewnętrznych. Tak, z wszystkimi sąsiadami, ale właśnie w ramach normalizacji, stop ukrainizacji Polski, stop banderyzacji polskiej racji stanu. Bóg zapłać, wieczna pamięć, serdeczna polska katolicka pamięć świętej pamięci Pityńskiemu i wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten pomnik stanął, i wszystkim, którzy przyczyniają się do tego, że program, przekaz tego pomnika staje się, chwała Bogu, zrozumiały i ważny dla coraz większej liczby naszych rodaków Polaków. Coraz więcej Polaków wie, że zbuduję taki skrót myślowy. Szanowni Państwo, bez ekshumacji na Wołyniu podatki nigdy nie będą ani niskie, ani proste. Bez Bez powstrzymania zagrożeń wojennych i ucisku, zagrożeń ze strony banderyzmu, ślązakostwa, nie będzie domu, trawy ani dwóch samochodów. Nie będzie. Trzeba odzyskać niepodległość po to, żebyśmy byli u siebie, na swoim, czego sobie, własnym dzieciom i państwu życzę. Dziękujemy za uwagę. Z Panem Bogiem.